Cześć, tutaj Tomek Kopyra z blogu blogkopyra.com. <laughs> Jestem w Cellarmaker. Cellarmaker Brewing Company w San Francisco, California. Howard Street 1150. Bardzo mi polecano ten lokal, że po prostu tutaj jest najlepsze piwo w San Francisco i w ogóle urywające dupę. Więc przyszedłem przed wylotem. Na razie wziąłem trzy piwa. Soma Weiss to jest Berliner Weisse. Soma Weiss to jest Berliner Weisse fermentowany z puree kiwi i potem dojrzewający z skórką pomarańczy przez tydzień. No spróbujmy. No jest takie lakto kwaśność. Tego kiwi tak bardzo nie czuję. Jest kwaśny fest. Gdyby mi nikt nie powiedział, to bym powiedział, że to jest po prostu Berliner. Nie czuję tutaj tego aromatu. Kiwi. Tak wygląda karta na takiej wielkiej, wielkiej desce.
11 piw. Lokal bardzo mały. To jest taki taproom typowy, no może z 30, no na stojąco to może i z 50 osób wejdzie, ale tak to myślę, że z 20-30 osób wchodzi. Bardzo orzeźwiające na początek, naprawdę super. Ważne, mają zamknięte w poniedziałki. Także wczoraj byłem i nie ten. Nie było opcji. Drugie to jest Island Culture. Island Culture to jest Brett Saison, 5,8% alkoholu, 5 IBU tylko. No i zawsze tutaj piszą, że zawsze chcieli zrobić takiego winnego sezona, który byłby po prostu wytrawny do kości. Bone dry finish. Metodą prób i błędów uzyskali taką kulturę drożdżowo-bakteryjną być może. I tutaj mają dwa, i to jest blend, to na czym było przefermentowane, dwóch różnych strain, szczepów drożdży do sezonu, Lactobacillus brevis i trzech różnych szczepów Brettanomyces, także no grubo. No rzeczywiście jest końska derka, jest też taka fenolowość, taka przyprawowość, która no jest w sezon pożądana. No spodziewałem się większej dzikości po tych, prawda, wszystkich zapewnieniach. Jest fenolowe,
Was the same, like, it was. I knew it wasn't super loud because when you guys laughed, it was the same.
ale lekko słodkawe. Nie jest na pewno bone dry finish, na pewno tak nie jest.
Voice is just like.
Sporo tu słodyczy jeszcze zostało.
Yeah. Well, I wanted to say sliced machete, but then I was like, it doesn't sound like
Może coś nie wyszło. Trzecie piwo to jest Barrel Aged Fruited Saison. Barrel Aged, czyli leżakowany w beczce.
but you know what I meant.
Saison 6,3% alkoholu, 6 IBU. Leżakowany w beczce po Chardonnay. I też fermentowany na blendzie bretów i lakto. Dodatkowo leżakowany później z śliwkami i nektarynami. Single barrel, czyli z jednej beczki. No to już jest fajna dzikość, taka końska stajnia, taka wieś, jednocześnie owoce, takie gruszki, te nektaryny może.
Czuć beczkę po białym winie. Czuć taką nutę naftową trochę, winną.
I don't believe you. You guys,
Bardzo ładny lacing. No to jest rzeczywiście urywa dupę. Flesh Tones numer 1.
like in the Tenderloin, the entire like SF.
No to jest top level.
I don't know what's New York City. It's
Pojawia się też kwaśność.
They didn't live there.
Bardzo fajnie. No. To jest bardzo dobre. Tamte dwa mnie trochę... Znaczy nie, ten mnie nie rozczarował. Ten Soma Weiss. Znaczy rozczarował mnie o tyle, że kiwi nie czuję. No, jest. Jest kiwi. Zrobiło się trochę miejsca w szkle, trochę się ogrzało, jest kiwi. Jest. W smaku też. Za zimne było. Teraz ta kwaśność bardzo mocno tam pracuje na języku, na śliniankach. To jest Island Culture. Tu się coś nie udało. Nie jest wytrawne, jest mało kwaśne, mało dzikie. Ale ten Flesh Tones jest naprawdę bardzo dobry. Dzikość, brety, skóra, derka. Dobra. Lecimy <laughs> z następnymi. Następne cztery. Teraz wziąłem Pale Ale i IPA. Więc zaczniemy od tego Pale Ale. To jest Flavor Crystals. Chmiele z Nowej Zelandii, Motueka i z Ameryki to Sterling i Centennial. Tak aromatyczne, że zobaczysz kryształki smaku. Zwróćcie uwagę na mętność. To wygląda jak Weizen. I powiem wam, to jest tutaj nowy trend. Nowy trend jest taki, że piwa mocno chmielone można dostać właśnie w takiej klarowności, bo aromat jest najważniejszy. Pieprzyć drożdże, pieprzyć osad, pieprzyć mętność. Ma być jak najlepszy aromat. Z tego względu oni bardzo na to zwracają uwagę i po prostu mówią, trudno, będzie mętne, to jest mętne. Także można powiedzieć, że chłopaki z Doktora Brew idą z najnowszymi trendami.
Niesamowite, niesamowite, bardzo owocowe, bardzo cytrusowe, rześkie, świeże, białe owoce. Genialne. Wytrawne. Goryczka nieco nawet ściągająca. No niezłe, niezłe. Ale goryczka jest nieco męcząca. Znaczy męcząca. Nie jest taka szlachetna, jest taka bardziej... Czy źle nie jest? Nie, no dobre jest, dobre jest. I to nie tylko Cellarmaker, ale też inne browary serwują takiej konsystencji IPA. Chociaż to akurat jest Pale Ale. Drugie IPA, też Nowa Zelandia. Mount Nelson, 100% Nelsona, single hop. No po prostu 6% alkoholu, tamten miał 5,1. Koci mocz troszkę. No, czarna porzeczka. Nafta, nafta, dużo nafty. Drażniące aż, ale fajne. O! Mega naftowe. Mega naftowe, po prostu jakby mi ktoś oleju nalał. Taka kapkę diesla. Względnie taka nuta oleju słonecznikowego. Bardzo agresywne. Bardzo intensywne te aromaty są. Diesely, Tropical Fruit and Melon Aromas. Czyli to nie tylko ja mówię o dieslu. Diesely. Hop Slangin. Nie wiem, co to znaczy. To jest First IPA is back, czyli to jest pierwsze IPA powtórzone, które oni robili na samym początku. Nelson, Simcoe, Galaxy i Citra. Dodatkowo jest tu takie dotknięcie trochę ciała i przyprawowości z żyta, które jest w tym zasypie.
No, to jest jakieś dziwne, rzeczywiście żytnie chyba. Taka ziemistość lekka. No, ciekawe. Nie powiedziałbym, że tu jest Simcoe i Citra. I wreszcie czwarte. Face Ripper. Na Beer Week zrobili to piwo, użyli Simcoe, Mozaika Centenniala i afrykańskiej Passion Face Ripper. Smak jest w aromacie dużo mango, a w smaku mango, gruszki i kantalupy. To jest chyba jakaś ta gruszka. I w smaku ma być dużo gładkie i takie sosnowe. Spróbujmy. Gładkie jest i sosnowe też jest. No niesamowite.
Yeah, I didn't destroy my bank account today. Some tips took me though.
Bardzo ciekawe. Nie smakuje jak typowe IPA. Chociaż goryczka jest taka IPA-owa. Ciekawe. No naprawdę, muszę powiedzieć, bardzo fajnie. Troszkę odsunę tutaj tę kamerę, żeby ludzie mogli siąść. Jest wtorek, godzina 15:30. Zaczyna się robić ciasno w tym pubie. Znaczy nie, przepraszam, ciasno nie, zagęszczać. Także no, polskie multitapy, tak można działać. Jeszcze raz z Flavor Crystals. Fajne. Fajne, ale Mount Nelson's. Niesamowicie naftowy, niesamowicie po prostu. Taki olej właśnie słonecznikowy. Oleiste, tak. Mi się zawsze Nelson kojarzył bardziej z winem, a tutaj jest niesamowicie naftowy.
Randomly in the middle of the afternoon, she shot $50. I was like, so now I gotta like keep this in my head that I gotta remember that I
Hop Slangin. Też jest diesel niby. Jest, ale nie taki jak w Nelsonie.
A nie, jest, też wyraźny. Chłopaki są jakimiś fanami New Zealand Hops chyba. I Face Ripa. Koci mocz? Czyli nuta czarnej porzeczki. I owoce spod spodu. No i ostatnie cztery piwa. Bath Thief English Bitter. No nie powinienem go teraz brać, bo on ma 4% alkoholu, ale uważałem, że on... Znaczy w ogóle go nie chciałem brać, ale jak już mówię, a już będę miał wszystkie, będę miał komplet, to taki metaliczny, słodowy aromat. Trochę kwiatowy. No wiedziałem, że nie będzie szału. Ale 2,5 dolca to.
I keep wanting to visit Norm here. Today's Monday.
Angielski, no angielski, nic się nie dzieje.
I mean, the last time we were here,
Trochę bardziej kwiatowy niż w Anglii. Dobra, to już zostawmy. Mamy Coffee and Cigarette. Coffee and Cigarette, czyli kawa i papierosy. Kawa i papierochy właściwie można powiedzieć. To jest Smoke Coffee Porter.
she came back.
7,8% alkoholu.
Like whenever I'm here.
Delikatnie jest wędzony, jak napisali, delikatnie dymiony. Słodem bukowym z Niemiec, czyli zapewne z Weyermanna, chociaż niekoniecznie. I do tego angielskie ciemne słody palone, żeby dać czekoladowość, i kawy etiopska Sulawesi, Toarco Peaberry i rwandyjska Kagayo. Spróbujmy. No, kawowe jest fest. Kawowe jest fest. Jest tej kawy naprawdę sporo. Nie wiem, gdzie ta wędzonka. Nie no, minimalnie jest. Ale pojawia się taka nuta pod risa już podchodząca, czekoladowa, ale wędzonki jest bardzo mało. Dużo więcej kawy. Kawy jest bardzo dużo. Czekolady. Natomiast wędzonki w zasadzie nie ma.
No, nie jest źle. Ale na 7,8% alkoholu, jaki to może być ekstrakt? No to może być jakaś osiemnastka. To mogłoby być lepiej. Wreszcie Ris. Imperialny stout, Vastness of Space, czyli taka chyba przepastność przestrzeni kosmicznej. Nic nie czuję. Warzone z chili? Nie, Chill of Winter. Nie często warzymy imperialnego stouta, ale kiedy jest taki chill zimowy, czyli dzisiaj też mi ten nie, to wczoraj było. Jak to powiedzieć? Nie concierge. No taki w hotelu, który tam powiedzmy ci bagaż przyniesie, nie boy hotelowy, tylko taki odźwierny chyba, tak? Mówił, że właśnie it's a chilly. Żebym wziął kurtkę. Warzone z mnóstwem mocno palonych angielskich zbóż, owsa i słodów kryształowych, czyli karmelowych. No zobaczmy. Dobre. Marcepan. Wanilia. Nie jest to z beczki, a kurde, robi robotę. Mogłoby mieć więcej ciała, ale naprawdę jak belgijskie czekoladki. Bardzo fajne. Trochę alkoholowe. Vastness of Space. No i wreszcie najmocniejsze piwo, Bourbon Barrel Imperial Coffee and Cigarette, czyli to samo piwo, Coffee and Cigarettes, ale w wersji imperialnej, czyli mocniejsze. I dodatkowo jeszcze w beczce po bourbonie, więc wersja regularna ma 7,8% alkoholu, a wersja Bourbon Barrel Imperial ma 12. Także srogo. O, bardzo waniliowe, bardzo kawowe, słodkie, krówkowe, no niesamowite. Aromat naprawdę wyrywa z butów.
W smaku nie jest źle, ale mogłoby być lepiej. Znaczy, jest wyraźnie alkoholowe i to takim bourbonem. To jest w ogóle bourbon Breckenridge Bourbon Barrels, czyli z bourbon, Breckenridge Bourbon. A kawa to Side Glass Papua New Guinea Lufa District. Ale kawowe jest fest. Kawa, wanilia i alkohol. Naprawdę bardzo dobre. Paradoks polega na tym, że najmocniejsze piwa, czyli to i jeszcze to Fleshtones, które ma tam 6,1% alkoholu, podają w czymś takim. Oczywiście rozumiem dlaczego, natomiast tu jest więcej niż w tym samplerze. Tylko że tego nie można więcej zamówić, a to można jest zamówić 9 uncji, albo pół pinty, albo całą pintę.
I mean, my favorite ice cream flavor is coffee or espresso French ice cream.
Trochę zaalkoholowe, bardzo dobre, no ale porównując do tych imperialnych stoutów, które miałem okazję pić teraz na festiwalu, to jednak to tutaj urywa dupę mniej niż tamte urywały dupę przy samej, nie wiem, szyi. Wasze zdrowie. Jak będziecie w San Francisco, na pewno must see Cellarmaker. Zresztą, umówmy się, Anchor też jest must see, no bo to jednak tradycja. Aczkolwiek no Anchora jakbym miał do czegoś u nas porównać, to może do Ciechana. Ma dobre piwa, ale generalnie nie nadąża za tym wszystkim. Ale respekt, tak? Dla Fritza Maytaga za to, że to wszystko uruchomił i przywrócił do życia. Natomiast tu jest nowa fala, młode chłopaki. Piwowar, no chyba młodszy ode mnie i to parę dobrych lat. Ale nie jest jakiś szczególnie przyjazny, bo pytałem, czy mogę zobaczyć browar, mówi, o, tam jest mało miejsca, już trzech nas tam jest, się uwijamy, jest robota. Okej, rozumiem, nie? Ale wasze zdrowie.